Witōm was piyknie, roztōmili. Dzisio wōm pokożym, jak zakisić kapustã, jak sie ni mo wiynkszego drzywka, jak sie ni mo dymbowej beczki, a mo sie yny bōnclok. Jo to bydym robiōł piyrszy roz. I rzeknym wōm pomału, co wszysko trzeba narychtować. No, nojważniyjszo je kapusta. Jedni jōm majōm pokrōnżanōm już na gotowo w pytlach takich foliowych. Idzie jōm dostać baji na torgu. Ale możecie se takōm kapustã pokrōnżać dōma, ale musicie mieć noże na krōnżani. Niy kożdy ty noże na krōnżani mo. Gdo mo rod marekwie, to może se dać do tej kapusty marekwie. Jedni jōm dowajōm, drudzy ni. Sōl, potym kminek. No, bōnclok, jo mōm 15 litrōw. Bōnclok, mōm tyż puczok. Puczok żech kupiōł dzisio. To je taki puczok jak do ziymniokōw, ale wiynkszy. Je zrobiōny z jednego kōnska drzewa, dymbowego abo bukowego. Bōnclok żech dokludziōł z Czech. Co jeszcze bydymy potrzebować? Bydymy potrzebować wogã. Bydymy potrzebować słoik, szklōnkã takōm na zawarzeliny. Bydymy potrzebować szklōnkã normalnōm na herbatã, jakisi garniec. No i smiatok, co by my mogli dłażkã pozamiatać, bo dycki przi kiszyniu kapusty, przi deptaniu kapusty było kupa tego marasu, wszysko sie to rozciepowało po dłażce. I roztōmili, jako to robiymy? Muszymy tak, muszymy nojprzōd se ôdwożyć kilo kapusty. Skyrs tego mōmy tã wogã. I wciepujymy tōm kapustã, dycki jōm wsujymy do tego bōncloka. <clears throat> Jo już tam mōm jakōmsi kapustã w postrzodku. Wciepujymy tōm kapustã. I na kożde kilo kapusty dowōmy łyżkã soli i kapkã kminu. I jako to robiymy? No niy śmiymy jakosi fest tym walić. Muszymy to tak robić z czuciym. Tak jakbyście deptali kapustã. A jak już tōm kapustã kapkã pouciskocie, niy śmicie tego robić fest na siłã, bo jo wiym, że były taki przipadki, że bōnclokowi sie dno urwało. No bez mala, że to, bo to je glina. To trzeba robić pomału. No i tak sie Tak sie to robi. No, w miyndzyczasie jeszcze sie tu kapkã nasuje marekwie do tej kapustki. No i sie to tak tōmpko sie tak. No. Wszyndzi dookoła bydzie kapusta na dłażce, to je normalne, tym sie niy przejmujcie. No i potym jak uwidzicie, ôna ta kapusta je zoftowito, mo kupa wody w sobie. Potym jak uwidzicie, że tam je sok, to bierecie szklōnkã. Tymu żech wōm prawiōł, żeby... Jo jednōm rynkōm dzierżym telefōn, tak że jo to bydã robiōł tak. I tōm szklōnkōm bierymy, zlywōmy tōm wodã, co sie nōm tu, co je na wyrchu. No bo jakby my tej wody niy zloli, no to by za chwilã bōł pełny bōnclok, a by my tej nastympnej kapusty już tam niy dali. Muszymy to zloć. A kapuśniōnka, ôna wyńdzie sama. Jak tōm wodã zlejymy, no, zlywōmy tōm wodã tak, że niy na siłã jakosik, ale dycki tak, coby jij niy było na wyrchu. <clears throat> No i potym zaś wciepiymy nastympnōm porcyjõ. Zaś dowōmy kapkã soli, kapkã kminu, kapkã marekwie. No i zaś jo to dycki tak po kilu sujym. I dycki jak wsujym kilo kapusty, to do tego wsujym kilo soli, kapkã kminu, no i marekwie. No i potym na kōniec, <clears throat> jak już to bydzie udeptane, je tako zasada jeszcze, że na liter bōncloka sōm 2 kila kapusty, bezmala. Uwidzymy, bo jo żech kupiōł 23 kilo kapusty, a mōm bōnclok 15 litrōw. No to by to tak miało wyńść. Uwidzymy. No a na co bydzie ta szklōnka? Ta szklōnka bydzie na to, jak już bydziecie tã kapustã mieć poubijanōm, no to potym to trzeba prziciść. Kiejsi jak były beczki, jak były drzywka, no to sie dowało kamiyń, bo tōm kapustã, ôna musi być zaciōnżōno czymsikej. No i tu je mało dziura, to do tej szklōnki nalejecie wody. To je kilowo szklōnka, jak mocie dwukilowōm, no co wōm wlezie? No mi talyrz niy wlezie, bo normalnie bych doł talyrz i bych to przicis jakimsik tam gewichtym abo czymsikej, ale jak wōm yny szklōnka wlazuje, no to tōm szklōnkã dowōmy, no i no, byłoby fajnie, aby ta szklōnka wlazła do tego bōncloka, bo tyn bōnclok sie potym przikryje wyrszczkiym, no i sie go dowo do kańsi do siyni. Ôn niy musi być w chłodnym, tak żeby sie to skisiło. Jakby to było w zimnym abo w chłodnym, to sie to niy bydzie kisić. No i potym za 2 tydnie trzeba spróbować, za 2, 3 tydnie trzeba spróbować, jako ta kapusta je. No i potym, jak już ta kapusta je zakiszōno, to sie to dziepro dowo kańsikej do chłodnego, do piwnicy abo kańsikej do szpajski, do chłodka. <clears throat> Kapusta to je nojlepszy probiotyk, jak wiycie. Kapuśniōnka je dobro, jak dziecka majōm baji glisty. No i jo to robiym piyrszy roz, uwidzymy, jak to bydzie. Potym wōm wyrzōndzym, jako ta kapusta je. No tak to wyglōndo w postrzodku. Bierymy tyn kulok. No i se to tak pomaluczku ubijōmy. Ôna je fest zoftowito. Kupa soku mo w sobie. No i tak pomalutku, niy żeby my walili tak, bo to niy robiymy masła. Jyny tak pomalutku tōmpkōmy. No i tak se tyn sok zaś wypłynie, zaś go zlejymy, no i jeszcze jedyn tyn miech by mi mioł wlyź do tego bōncloczka. Tōż roztōmili, chyćcie sie kiszyniŏ kapusty, bo teraz je tyn czas. Jak mocie dōma beczkã, no to jōm wymyjcie, wypucujcie, bo w drzewianej beczce to je tyż dobre. Nojlepsze, jak sie to depce nogami, gumoczami, no ale jo mōm bōnclok, no to w bōncloku to bydymy robić tak. Dobre, roztōmili, miejcie sie piyknie, wszyskigo dobrego, niych sie wōm darzi.